Trzeba zajrzeć do tej mojej elektrowni. Udało mi się zrobić skrzynię. W zasadzie upgrade skrzyni qbricka 450. Zrobię troszkę więcej światła, <clears throat> będzie lepiej widać. Kablem 3 razy 2,5 kwadrat w gumie od sieci 230 V. Wtyczka 3-pinowa, taka jak do kempingów. Można było pociągnąć zwykłą, ale to wejście typu wtyk stały dla elektronarzędzi był niedostępny, a to kosztowało 10 zł, więc w zasadzie żadna różnica w cenie. Każdy z tych gniazdek kosztowało osobno 4 zł, więc 32 zł za same gniazda. Wtyczka, gniazdo ala siłowe, ale to jest 230 V. To jest koszt kolejnych 20 zł w sumie. I tutaj mamy regulator temperatury. W tej chwili ustawiony na grzanie do 28 stopni. Temperatura otoczenia 17. Koszt 29 zł, a można kupić regulatory tańsze. Ja mam tańszy w terrarium, taki za 15 zł, ale ten po prostu mi się ładnie tutaj wkomponował do środka. Nie jest biały, nie wyróżnia się specjalnie, jest spoko. Oprócz tego mamy zabezpieczenie skrzyni, ale również instalacji klienta. Zdarzało nam się podłączyć 2-3 elektronarzędzia u klienta i wywalało nam bezpieczniki, a ostatnio nawet udało się upalić kabel w instalacji. No ale to już jest wina instalacji klienta, przy czym żeby nie miał nikt do nas pretensji, to mamy 16-amperowy bezpiecznik. Tutaj płyta ładowania do narzędzi Parkside'a, innych nie używam, więc w związku z tym, że potrzebujemy dużo baterii sprawnych, czasami mamy montaż, gdzie na działce w ogóle nie ma prądu. Ostatnio mieliśmy tak pod Bielskiem, gdzie klient nas poinformował w dniu montażu, że no ale na działce nie mam w ogóle prądu. Więc no tak się stało, jak się stało. Mieliśmy naładowane wszystkie baterie i cały montaż ogrodzenia bramy i automatyki zrobiliśmy tylko i wyłącznie na akumulatorach. No dobra, to teraz zajrzyjmy za tą przegrodę. Tutaj tak naprawdę, ponieważ tej przestrzeni, którą mamy wykorzystaną na instalację elektryczną, zabrało nam tak naprawdę ze skrzyni około 5 cm.
Więc to jest bardzo, bardzo fajny wynik, ponieważ większość, jak widać, tej skrzyni jest nadal do naszej dyspozycji. Ja tutaj miałem ten zestaw do ładowania tych ładowarek miałem wsadzony w takiej konfiguracji, w jakiej dzisiaj skończyliśmy pracę, ale bez baterii mieści się tutaj w tej pierwszej przegrodzie. Ładowarki są po tej stronie i wtedy mamy znowu resztę skrzyni na elektronarzędzia. Dobra, powiedziałem, zajrzyjmy do środka za ścianę grodziową, więc to zróbmy. Tutaj ze ściany grodziowej wystaje nam czujnik temperatury. Możemy go ustawić na temperaturę otoczenia albo wsadzić go pod ogrzewanie podłogowe i wtedy dowiemy się, jaka jest temperatura naszej podłogi. Ale mam ustawione tak wartości, że nie przegrzejemy skrzyni, a w przypadku kiedy będzie tak jak dzisiaj mocne słońce, no to ten termoregulator w zasadzie nawet nie załączył nam ogrzewania podłogowego, bo nie było takiej potrzeby. Dobra, ściągamy i mamy tutaj troszkę kabelków. Przyznam się szczerze, że z tego białego na razie jeszcze nie skracałem, bo nie wiedziałem, jak mi wyjdzie tutaj kwestia tego oświetlenia. I również kabel z ogrzewania podłogowego jest zwinięty, ponieważ też nad nim troszeczkę musiałem popracować. Tak samo tutaj ten kabel od czujnika temperatury też jest po prostu tak zwinięty, rozwinięty luzem, wsadzony tutaj w tą gruć i tyle. Po kolei. Z tej strony mamy wtyczkę zasilającą, od której odchodzą nam z tej strony trzy przewody. Niebieski, ten fioletowy i brązowy. Fioletowy poszedł na uziemienie, ale to w zasadzie kolory nie mają znaczenia, jeżeli wiemy, co tam podziałaliśmy. No i nie jest to instalacja, którą ktoś musi odbierać, prawda? Ważne, żeby to wszystko było dobrze poskręcane, żeby nam tutaj izolacja była tak zrobiona, ściągnięta izolacja, żeby nie wystawały nam gołe przewody poza plastikowy obrys naszego gniazda czy wtyczki. No i tak jak wspominałem wcześniej w opisie, pociągnąłem dwa rzędy gniazdek i one są zasilone niebieski, czarny i zielono-żółty kabel i to idzie tu. Mamy Tak. Tym żółto-zielonym się tam proszę na razie nie przejmować. Potrzebowałem dodatkowego zera, więc po prostu potrzebowałem wyciągnąć dodatkowy kabel. Czarne przewody są zmostkowane tutaj, czyli na naszym bezpieczniku. No i uziemienie jest również na złączce WAGO, tej następnej, i tak to jest połączone. Gniazdka są w lewym i w prawym szeregu połączone zgodnie z opisami, tak? Czyli niebieski jest na N, biało-żółto-zielony na ground i czarny na L. I z tego gniazdka idzie nam przewód do tego gniazdka, a z tego już wychodzą po dwa przewody. Jeden, który zasila nam gniazdko pod spodem i drugi, do którego przychodzi nam napięcie od gniazdka z góry i tak samo na samej górze. No i ta na samej górze, tak jak powiedziałem, faza, czy tam jedno złącze podłączone do bezpiecznika, drugie zmostkowane na wago. No i trzecie też zmostkowane na wago. My nigdy nie wiemy, czy będziemy sterowali tym bezpiecznikiem fazą czy zerem, ponieważ u klienta w tym miejscu, czyli w gniazdku, faza może być z lewej lub z prawej strony i tego nigdy nie wiadomo. Ważne, żeby połączenia uziemiające były na swoim miejscu i tego absolutnie nie wolno z niczym mieszać. Powiedziałem, że listwa LED będzie na 230 V. Zmieniłem zdanie. Kupiłem transformator do zasilania LEDów stałonapięciowy 12V i 15W nitkę LED. Zobaczcie, jaka jest różnica w momencie, kiedy wyłączymy oświetlenie. Tak. Planowałem wstępnie, że tutaj również pociągnę jeden pasek LEDowy i z drugiej strony drugi pasek, czyli w sumie trzy paski LEDowe, ale jak odpaliłem to, to stwierdziłem, że w zasadzie więcej mi nie potrzeba. Wszystkie te połączenia poza LEDami, jak widać, które są no, 12V napięcie oraz to 230 V, które wchodzi, nie wymaga od tego transformatora grubszych kabli. Zresztą to są takie złączki, że 2,5 kwadrat byłoby ciężko wsadzić, ale wszystkie inne kable, które tutaj widać, są o przekroju 2,5 kwadrat i to jest linka. Dlaczego linka? No bo wszystko sznurowałem, jak jeszcze było nieposkręcane, ale teraz sobie myślę, że mógłby być z tego całkiem niezły porządek, jak wezmę drut i na stałe drutem 2,5 kwadrat zrobię dokładnie to samo sznurowanie, Tylko będzie zdecydowanie bliżej i nie będę musiał się tak siłować z wsadzaniem za każdym razem tej przegrody. Oczywiście no nie jest powiedziane, że ja ją muszę wyciągać i wkładać, ale myślę, że tym filmem załatwię temat otwierania tego w najbliższym czasie, bo awarii póki co nie przewiduję. Dzisiaj sprzęt się sprawdził w zasadzie w 100%, 10 godzin pracy, całe zasilanie elektronarzędzia połączone ze skrzyni, temperatura otoczenia 30 stopni Celsjusza, skrzynia zamknięta, ładowarki w środku, generalnie nie było problemu. Ile się dało, oczywiście skrzynię trzymałem w cieniu. Pozostaje jeszcze kwestia tego ogrzewania podłogowego. To od razu też pokażę. Tutaj pod tą cienką w zasadzie dyktą znajduje się folia ogrzewania podłogowego. Pokazuję. Tak, termofol 270 W na metr. Jest to jeden kawałek. Producent oczywiście mówi o nieprzycinaniu tutaj tego brzegu i tak dalej. Ważne, żeby tutaj ta szerokość tego paska, jak producent przewidzi 25 cm, to ma być 25 cm, żeby nie przegrzać folii. Jak obetniemy każdy z tych pasków, to ilość mocy, którą będą przetwarzać, będzie zdecydowanie większa, więc szansa na ewentualne spalenie folii jest spora, a tym samym możemy sobie lub komuś zrobić krzywdę. Pod spodem znajduje się folia z gąbką dedykowana do ogrzewania podłogowego. No i tam pianką troszkę wypełniłem szczeliny, żeby ta folia nam się tutaj fajnie ułożyła. Ja w tej chwili czuję, że ona jest ciepła, co nam pokazuje termostat. Pokazywał nam 17 stopni, pokazuje 19,6, bo czujnik temperatury spadł właśnie na folię. Oczywiście możemy zamontować tą sondę w dowolnym miejscu, tak jak powiedziałem wcześniej. Oczywiście każdy element położony na folii, czy to będzie ta dykta, o której wspomniałem wcześniej, która jest u mnie, która robi za podłogę, czy to będzie panel podłogowy, czy to będzie kafelka, cokolwiek to nie będzie, zawsze będzie powodowało, że zanim nam się nagrzeje w środku skrzynia, to najpierw musi się nagrzać element, na którym ta skrzynia, na którym leży, który leży na tej folii. Więc proszę się nie spodziewać spektakularnych efektów. Włączamy skrzynię i naraz mamy 28 stopni Celsjusza w środku. Absolutnie nie.
Szczególnie, że mówimy o 270 W na metr kwadratowy, a tu nie ma metra kwadratowego, więc ten kawałek folii naprawdę ciągnie niewielką ilość energii, więc potrzebuję chwili, żeby ta podłoga nam tutaj się nagrzała. Nie mam z tym problemu, nie potrzebuję mieć nagrzanej tej skrzyni natychmiast. Natomiast co można zrobić? Można zrobić ogrzewanie ścienne, czyli na przykład nakleić folię tutaj na bok skrzyni i wtedy już niczym jej nie trzeba izolować, ponieważ na niej bezpośrednio nic nie będzie leżało. Ja chciałem uniknąć uszkodzenia tej folii. Nie jest to drogie, ale z drugiej strony nie lubię łapać narzędzia, które mnie kopie od razu, więc odpuściłem sobie tego typu manewry. Wolę, żeby ta skrzynia się nagrzewała troszkę wolniej, ale bezpiecznie dla wszystkich. No nie wiem, tyle z mojej strony. Czy będę coś w najbliższym czasie jeszcze tutaj przerabiał? Po dzisiejszej robocie tutaj w te miejsca bym zrobił jeszcze jakiś stojak na telefon komórkowy i mam głośnik Bluetooth, który też się tutaj gdzieś fajnie powinien wpasować. To z tych rzeczy do zrobienia. No i przewód, który niestety zajmuje troszkę więcej miejsca niż planowałem, więc nie mieści mi się na froncie. Część tego przewodu niestety na razie mam zwinięte tak. Muszę tutaj troszkę dłuższe uszy dorobić i wtedy te 30 metrów przewodu powinno załatwić sprawę. Dzięki za uwagę. Jak są jakieś pytania, walcie jak w dym. Jak będę umiał, to pomogę. Tyle. Dzięki, cześć.